Po zakończeniu budowy w tym roku ronda turbinowego przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad przystąpiono do kolejnego etapu przebudowy drogi krajowej dziewięćdziesiąt cztery na odcinku od ronda granicznego do węzła północnej obwodnicy Krakowa w Modlnicy. Jest to odcinek ponad kilometra, bardzo istotny i ważny z uwagi na to, że tą trasą będą mieszkańcy i przejeżdżające osoby przez naszą gminę dojeżdżać do Krakowa dwoma pasami w jedną i w drugą stronę. Jest to w chwili obecnej największa inwestycja na terenie gminy Wielka Wieś. Niewątpliwie też bardzo trudna i uciążliwa. Zmienia się organizacja ruchu bardzo często na tej trasie. Staramy się z, zarówno z inwestorem, Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad oraz wykonawcą firma Strabag dołożyć wszelkich starań, aby jak najbardziej zminimalizować wszelkie uciążliwości i na bieżąco reagować na różne problemy, które wynikają w trakcie realizacji tej inwestycji.
Ścieżka rowerowa Kraków-Modlnica została zrealizowana w dwa tysiące dwudziestym roku i umożliwia komunikację rowerową mieszkańców, rowerzystów z terenu gminy Wielka Wieś z centrum Krakowa. Daje bezpieczną możliwość połączenia rowerowego z istniejącą wcześniej ścieżką na terenie Krakowa, dzięki czemu rowerzysta ma możliwość bezpiecznego dotarcia nawet do centrum Krakowa z terenu naszej gminy. Ścieżka rowerowa została wykonana w formule zaprojektuj i wybuduj, oddana do użytku w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku, a dofinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego.
Znajdujemy się w budynku wielofunkcyjnym w Wielkiej Wsi. Budynek jest realizowany na potrzeby społeczności lokalnej. Na funkcję budynku składają się części Ochotniczej Straży Pożarnej z, z, z garażem na wozy bojowe, zapleczem magazynowym oraz sanitariatami. Drugą częścią jest sala wielofunkcyjna, sala dla młodzieży, świetlica dla młodzieży, sala dla klubu seniora oraz wielgowsianek. W chwili obecnej inwestycja jest na etapie robót wykończeniowych wewnątrz budynku oraz budowy parkingów, dróg dojazdowych oraz dojść pieszych.
W tym roku w przedszkolu samorządowym w Modlniczce została wykonana zmiana sposobu użytkowania szatni, która została dostosowana do potrzeb oddziału przedszkolnego. Pozwoliło to na dodatkowe dwadzieścia miejsc, które są dostępne dla dzieci z terenu gminy Wielka Wieś. Szatnia została przeniesiona do najniższej kondygnacji. W ramach tego zadania, tej inwestycji została dodatkowo wykonana wentylacja mechaniczna wraz z odzyskiem ciepła. Nie jest to jedyna inwestycja oświatowa rozpoczęta w dwa tysiące dwudziestym roku. trzydziestego lipca podpisaliśmy umowę na rozbudowę szkoły podstawowej w Modlnicy o dodatkowe sale. W ramach tego zadania zostanie zwiększona ilość dzieci o sto pięćdziesiąt sześć osób. Będą dobudowane nowe sale lekcyjne, będzie ich sześć wraz z aulą, świetlicą, pomieszczeniami gospodarczymi.
Będkowice to ostatnia nie w pełni skanalizowana miejscowość w naszej gminie.
Przystąpiliśmy właśnie do piątego etapu budowy kanalizacji w tej miejscowości. Niezwykle ważnego i istotnego odcinka, ponieważ w samym centrum miejscowości Będkowice z ulicami Rynek, Wiosenna, Brzozowa, Borowa.
Przystąpienie do kolejnego etapu budowy kanalizacji w Będkowicach to niewątpliwie bardzo dobra, długo wyczekiwana wiadomość dla mieszkańców. Bardzo się cieszymy, że za kilka miesięcy mieszkańcy centrum Będkowic, okolicznych ulic będą mogli podpiąć się do sieci. Mamy nadzieję, że już niedługo ruszymy z budową kolejnych etapów.
Z roku na rok obserwujemy coraz większą ilość samochodów na naszych drogach gminnych, dlatego bezpieczeństwo pieszych jest niezwykle istotne dla nas. W tym roku zakończyliśmy dwuetapową inwestycję z powiatem krakowskim w Bęble na ulicy Powiatowej, na skrzyżowaniu z ulicą Zachodnią. Wykonaliśmy ponad kilometr chodnika oraz nakładkę asfaltową, dodatkowo bezpieczne, doświetlone przejście dla pieszych, a także dwa prędkościomierze, które mierzą prędkość jadących samochodów.
Zainteresowanie tematem odnawialnych źródeł energii jest naprawdę ogromne. Codziennie rozmawiamy z mieszkańcami, którzy wy-, wykazują chęć przystąpienia do tego typu projektów. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że nie każdy budynek nadaje się do, do instalacji paneli fotowoltaicznych. Trzeba spełnić szereg warunków. Najlepiej zapytać o to ekodoradcę w naszej gminie. Aktualnie jesteśmy w trakcie realizacji partnerskiego projektu budowy instalacji odnawialnych źródeł energii dla gmin województwa małopolskiego. Również na budynkach użyteczności publicznej, takich jak szkoły, szkoła w Białym Kościele, szkoła w Wielkiej Wsi, szkoła w Bęble, zespół szkolno-przedszkolny w Modlnicy oraz przedszkole samorządowe w Modlniczce. Tam również możemy podziwiać w tym momencie już instalacje fotowoltaiczne. Świetnym przykładem jest również osiedle Polana. To są wprawdzie domy mieszkalne, natomiast jest to rewelacyjny przykład ekologicznego osiedla w naszej gminie.
Na prośbę mieszkańców z Funduszu Sołeckiego zamontowaliśmy fontannę napowietrzającą oraz monitoring, który będzie służył bezpieczeństwu dla mieszkańców. Fontanna służy jako dekoracja naszej miejscowości, a oprócz tego jako nad-, dotlenienie, napowietrzenie zbiornika wody. Kolejną inwestycją, którą mamy, jest zagospodarowanie centrum Czajowic. Na dzień dzisiejszy mamy już zakończoną wszelaką procedurę projektowania i pozwoleń na dalszą część realizacji tego zadania. Są doprowadzone wszelkie media, czyli elektryka, monitoring. W najbliższym czasie powstaną lampy, które oświecą nam park. Dostaliśmy dotację do grantu Małopolskiej Remizy i rozpoczęliśmy mo-, częściową modernizację budynku S P w Czajowicach. Mamy wymianę instalacji elektrycznej, malowanie wewnątrz budynku, wymiana wykładzin podłogowych.
Realizujemy zadanie inwestycyjne polegające na wybudowaniu odcinka siedmiuset sześćdziesięciu metrów wodociągu o średnicy D N sto sześćdziesiąt. Wybudowany między innymi został już, została już komora pomiarowa, która umożliwia zasilanie gminnej sieci wodociągowej w Wielkiej Wsi z sieci wodociągowej miasta Krakowa.
Znajdujemy się w centrum miejscowości Modlniczka, która ostatnimi czasy bardzo prężnie się rozwija. Przybywa nam mieszkańców, kilkadziesiąt rodzin rocznie wprowadza się nie tylko do domów prywatnych, ale są budowane duże osiedla deweloperskie, gdzie tych mieszkańców jest coraz więcej. Wprowadzają się całe rodziny z dziećmi, które potrzebują infrastruktury wypoczynkowo-rekreacyjnej. Dlatego chcemy stworzyć tutaj takie miejsce, gdzie można będzie przyjść całą rodziną. Kiedy powstanie scena, będzie można większe wydarzenia artystyczne, kulturalne robić tutaj i, i, i spotykać się w większym gronie.
Jesteśmy na ukończeniu drugiego etapu otwartej strefy aktywności w Białym Kościele. W pierwszym etapie udało się wykonać plac zabaw oraz siłownię plenerową, natomiast teraz jesteśmy na ukończeniu budowy boiska trawiastego z bieżnią, ze skocznią w dal, z pełnym ogrodzeniem całego tutaj terenu. Akurat w centrum Białego Kościoła przy szkole będzie to obiekt, który będzie zarówno dla uczniów szkoły podstawowej w Białym Kościele, jak i otwarty dla wszystkich mieszkańców tej miejscowości. Inwestycja została też wykonana dzięki dofinansowaniu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich oraz Ministerstwa Sportu. Wykorzystując fundusze sołeckie zrealizowaliśmy też szereg innych zadań mniejszych w poszczególnych miejscowościach, takich jak rozbudowa placów zabaw, terenów rekreacyjnych, czy korzystając ze środków Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, również drogi dojazdowe do pól dla rolników. Już teraz przygotowujemy w Urzędzie Gminy nowe projekty, nowe zadania oraz budżet na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak aby kolejne zadania móc realizować już w najbliższym roku.